Wyobraźcie sobie negocjacje koalicyjne z PiS-em w roku 2027 z takim nastawieniem w głowach, że Konfederacja absolutnie w ogóle się nie może sprzeciwić, nie może mieć swojej linii, ma być podległa PiS-owi, bo jak nie, to oni nas wtedy ze swoimi mediami i ludźmi na Twitterze naskoczą na nas i wmówią nam, że my jesteśmy teraz agentami Tuska, że chcemy tutaj niemieckich rządów w Polsce, że jesteśmy bardzo złymi ludźmi i zdradziliśmy Polskę, bo nie chcemy na wszystko zgodzić się PiS-owi. Powiedzą nam, to weźcie sobie Ministerstwo Kultury, może jeszcze Ministerstwo Sportu, pozwólcie nam dalej kraść i robić swoje i się w nic nie mieszajcie, no bo wtedy my tak wam pomachamy tutaj palcem i wszyscy na was skoczą, tak jak wtedy przy tym piwie i zostaniecie agentami Tuska. No ja nigdy się na takie postawienie sytuacji nie zgodzę. Jest zupełnie oczywiste i to wie każdy, kto negocjował chociażby zakup marchewki na bazarze. Jeżeli się od razu idzie do kogoś i mówi, jesteś jedyną moją alternatywą, wezmę od ciebie wszystko po każdej cenie i ci jeszcze od razu za to zapłacę, to pozycja negocjacyjna jest wtedy na bardzo niskim poziomie. Trzeba mieć możliwość rozmowy z każdym i licytacji w górę. Kto da więcej, a nie jak bardzo zostanę upokorzony. To jest absolutnie oczywiste. Ja przyznaję, że kompletnie nie rozumiem polskich polityków, którzy w polityce zagranicznej, reprezentując Polskę, stawiają tylko na jedną stronę, polegają na obcej sile i boją się negocjować.